Cześć! Dzisiaj poruszę temat, który może wydawać się kontrowersyjny, który wzbudza wiele emocji i czasami sprzeciw. Opowiem Wam dzisiaj o najważniejszej zasadzie działania świata, opisanej i zbadanej już dzisiaj przez wielu naukowców, a wywodzącej się ze starożytności. To jest zasada lustra. To, jak wygląda Twoje życie, czego doświadczasz, jakie masz związki, jakie masz relacje, jaką masz pracę, jak wygląda stan Twojego konta, to jest odbicie. Więc jeśli to jest odbicie, to co jest tym faktycznym obrazem? Obrazem jest to, co utrzymujesz w swoim umyśle. I teraz myślę sobie, że wielu z Was może się zdenerwować i powiedzieć, że to bzdura, bo czasami słyszę taki sprzeciw, jak rozmawiam z ludźmi i zastanawiałam się, dlaczego tak jest, że nie chcemy przyznać racji czemuś, co nie jest jakimś wymysłem szamańskim, ale jest bardzo dokładnie zbadane, udowodnione naukowo. I doszłam do wniosku, że po prostu łatwiej jest nam obwiniać za swoje niepowodzenia świat, innych, złego męża, złe czasy, gospodarkę. Łatwiej jest obwiniać kogoś albo coś, niż wziąć odpowiedzialność. Wziąć odpowiedzialność i zrobić coś z tym. Łatwiej jest przyznać, że nie da się, tak już jest, tego się nie da zmienić. Czas jest zły, niesprzyjający. Łatwiej niż podjąć wyzwanie i narazić się na dyskomfort. I nazwijmy to po imieniu. Łatwiej i wygodniej jest być ofiarą niesprawiedliwej szefowej, złej gospodarki, nieuczciwego męża albo niesprzyjających okoliczności, niż przyznać, że to, jak żyję, co robię, co mam, to zależy ode mnie. I teraz popatrz na swoje życie, na wszystkie jego obszary. Na swoją rodzinę, swój związek, na życie zawodowe, na stan konta, na relacje, na zdrowie, na karierę. I zastanów się, jakie ono jest. Czy każdy z tych obszarów jest taki, o jakim marzysz? Bo to właśnie Twoje życie pokazuje Ci, co utrzymujesz w swoim umyśle.
To, czego doświadczasz na co dzień, jest odbiciem tego, co nosisz w sobie. Zasada lustra mówi, że rzeczywistość, w której żyjesz, jest odbiciem tego, co nosisz wewnątrz. Czyli jest coś na zewnątrz, to co widzimy, czego doświadczamy, i jest coś, co masz w środku. I to na zewnątrz jest odbiciem tego, co masz w środku. Niektórzy używają takiego porównania do projektora, że życie to jest to, co wyświetlasz ze swojego projektora, który masz w głowie. Więc nie obwiniaj życia, że się przytrafiło takie, tylko zmień taśmę w swoim projektorze. Nie oczekuj, że odbicie się do ciebie uśmiechnie, jeśli ty się nie uśmiechasz. Zobacz, jeśli w odbiciu widzisz coś brudnego, to nie usuniesz tego brudu, próbując wyczyścić to odbicie. Musisz wyczyścić obraz, który się odbija. Więc nie siłuj się i nie próbuj walczyć z tymi okolicznościami, zmieniając je. Przekieruj uwagę na obraz, który się odbija w zwierciadle i tu zmieniaj. Czyli przekieruj uwagę na siebie, na to, co utrzymujesz w tym umyśle swoim i tutaj zmieniaj, tutaj czyść. I teraz o co chodzi z tym, co utrzymuję w umyśle, co utrzymuję wewnątrz? Chodzi o to, co jest zapisane w Twojej podświadomości. Czyli w tej części Twojego umysłu, która przechowuje wszystkie Twoje doświadczenia z najwcześniejszych nawet lat, wszystkie Twoje emocje, które przeżyłaś, wszystkie prawdy, w które uwierzyłaś na temat siebie, świata, na temat innych ludzi, na temat pieniędzy i tak dalej. Podświadomość, czyli największa pamięć operacyjna, którą mamy. Ona jest pod świadomością, więc nie jest prosto dotrzeć do niej i zobaczyć, co tam się ukrywa. Ale jest sposób, by ją poznawać powoli. Skoro Twój świat jest odbiciem Twojej podświadomości, to zobacz na swój świat. I wtedy poznasz, w których obszarach podświadomości informacje w niej zapisane są niepoprawne. Zobacz. Jeśli doświadczyłeś kilku związków i w każdym byłeś zdradzany, to gdzieś w Twojej podświadomości zapisane są jakieś błędne założenia na temat Ciebie, być może na temat relacji i miłości.
Być może doświadczenia z dalekiej przeszłości spowodowały, że uwierzyłeś, że nie zasługujesz na bycie kochanym, albo że nie jesteś ważny, albo że na przykład kobiety oszukują. I teraz Twoje życie, Twój związek pokazuje Ci dokładnie te przekonania. Większość przekonań nabywamy do 7 roku życia. I oczywiście to się dzieje bez naszej wiedzy, bez naszej kontroli. Jako dzieci chłoniemy jak gąbka wszystko, co słyszymy, czego doświadczamy. Chłoniemy atmosferę w domu. Chłoniemy to, jak jest w szkole, jak traktują nas nauczyciele, jak traktują nas rodzice i tak dalej. I jako dzieci nadajemy temu znaczenia. I te znaczenia nie są faktem, nie są prawdą, ale są czymś, w co uwierzyłaś i twój umysł postrzega to tak, jakby to była prawda. Więc jeśli doświadczyłaś w domu na przykład bycia niesłuchaną, niewidzianą, to mogłaś uwierzyć, że jesteś nieważna, że musisz zasłużyć albo że nie da się mnie kochać. I dzisiaj jesteś w kolejnym związku i kolejny mężczyzna może ci to pokazywać. To fałszywe przekonanie, które nosisz w swojej podświadomości. I teraz możesz powiedzieć, i też to słyszałam, że czyli co? To, że mąż mnie zdradził, to jest moja wina? Nie. My nie mówimy w ogóle o żadnej winie. Mówimy o tym, jak podświadomość i to, co w niej utrzymujesz, kieruje Twoim życiem bez Twojej wiedzy o tym. Jak to działa? Zobacz. Jeśli szukając partnera wejdziesz do jakiejś sali, która jest pełna mężczyzn, to zaiskrzy między tobą a tym mężczyzną, który będzie odbiciem Twoich przekonań. Jeśli kiedyś jako dziecko uwierzyłaś, że jesteś nieważna albo jesteś nikim, to wybierzesz takiego partnera, który ci właśnie to pokaże, że jesteś nikim i będzie cię tak traktował, jakbyś była nikim. To właśnie ten partner wyda ci się atrakcyjny, a ty wydasz się jemu atrakcyjna. A inni w ogóle cię nie zainteresują. Albo przykład z finansami. Jeśli całe życie borykasz się z nimi, ciągle te pieniądze rozchodzą się szybciej niż przychodzą, ciągle na coś brakuje, to to jest odbicie. Odbicie tego, w co wierzysz na temat pieniędzy.
I tobie się może wydawać, że przecież lubię pieniądze. No kto ich nie lubi? Że wierzę, że pieniądze są dobre. Ale twój stan konta pokazuje ci coś innego. To nie szarp się z odbiciem, nie walcz z nim, tylko szukaj i zmieniaj obraz. Gdzieś w podświadomości utrzymujesz coś niewspierającego na temat pieniędzy. I to tutaj masz zmienić, to tutaj masz zrobić porządki. I jest jeszcze jedna ważna rzecz na temat zasady lustra i odbicia. Twój świat jest odbiciem tego, w co wierzysz i tego, co czujesz na tych wszystkich najgłębszych poziomach. I ktoś ostatnio mnie spytał, powiedział mi, że słucha afirmacji, próbuje zmienić swoje przekonania na wspierające, ale nic się w jego życiu nie zmienia. I zobacz, ta myśl, ta afirmacja, którą chcesz wgrać do swojego umysłu, to jest kierunek, który nadajesz, to jest cel, który chcesz osiągnąć. Ale żeby ten cel faktycznie zmaterializował się w Twoim życiu, potrzebujesz dołożyć do tego jeszcze emocje. To emocje mają największą siłę przyciągania. Emocja. E jak energia, moc, która ma moc. To jest energia, która ma moc, która jest siłą przyciągającą. To emocje przyciągają do Twojego życia to, czego pragniesz. Więc nie masz skupiać się tylko na myślach, ale masz poczuć się tak, jakbyś już doświadczał tego, co pragniesz. Masz nauczyć swoje ciało odczuwać emocji takich, jakie będzie odczuwać, kiedy spełni się Twoje marzenie. Więc już dzisiaj masz poczuć te emocje, które będziesz odczuwać, gdy będziesz miała na przykład wspaniałą i kochającą relację. Więc zmień swoje postrzeganie świata i nie zadawaj sobie pytania, dlaczego mnie to spotkało. Weź tą odpowiedzialność, uwolnij się od bycia ofiarą i zadaj sobie pytanie, w co uwierzył mój umysł, że stworzył mi taką rzeczywistość? Co noszę w sobie, że odbicie tego jest takie, jakiego nie chcę? I co mogę zmienić? Co mogę myśleć i jak się czuć, żeby odbicie dostosowało się do tych moich myśli i do tych moich nowych emocji. I żebym mogła w końcu zaobserwować te zmiany w swoim życiu. A jeśli potrzebujesz wsparcia w odkrywaniu tego, co utrzymujesz w swoim umyśle, to napisz do mnie. Wszystkiego dobrego.